Megalodon przedstawia serial Megalodon i Ginger w centrum handlowym. Odcinek 24. Cenzura Ball. Cześć Ginger.
Hej Megalodon, co dziś robimy?
Jeszcze nie wiem, ktoś dzwoni.
Hej Megalodon.
Hej Karen.
Speakerball ma ci coś do powiedzenia.
Okej.
Megalodon, słuchaj, mogę przyprowadzić do nas gościa.
No okej, Speakerball.
Siema, poznajcie naszego kolegę. Witam, nazywam się Cenzura Ball.
Ja jestem Megalodon.
A ja jestem Ginger. Miło mi was poznać.
Tymczasem u Zoe i Karen.
No to co byś chciała porobić, Karen? Ginger kazał mi się tobą zająć. Może pójdziemy do kawiarni? No okej, to co byś chciała zamówić? Może tort, a ty? Ja kawę.
Witamy w kawiarni. Co byście chciały zamówić?
Ja kawę, a ja tort.
To będzie jakieś 66 złotych.
Ja zapłacę.
Dziękuję.
Fajnie się razem spędza czas. Racja.